Doszło do wielkiego zezwierzęcenia w tym związku, w celach służbowych oczywiście, natomiast musimy o tym powiedzieć, no bo jesteśmy uczciwą stacją, która zawsze mówi prawdę i nawet jeśli w tej relacji dochodzi do takich scen, no to tym bardziej warto o nich wspomnieć.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dziendobry.tvn.pl.
Magdalena Boczarska i Mateusz Banasiuk użyczyli głosów w filmie, w którym główne role grają zwierzęta. Noc w ZOO.
I to chyba taka pierwsza, z tego co się zdążyłam zorientować, historia z dreszczykiem dla widzów od 7.
Jak mogliście?
roku życia, ale nie tylko, bo dla dorosłych też, bo wszyscy kochamy się. Macia, chciałeś zapytać, jak mogliśmy to zrobić, tak?
Nie, chciałem was zapytać, jak mogliście tak rzadko to zrobić, bo wy jesteście piękną parą prywatnie, zawodowo robicie osobno mnóstwo rzeczy,
Po raz pierwszy.
Ale razem też robiliście.
a razem to jest druga albo trzecia współpraca wasza, z tego co skojarzyłem.
Rzadko nam się zdarza, ale postanowiliśmy, że jeżeli będziemy w coś wkładać naszą energię, wspólną energię, no to żeby to będą tylko wyjątkowe projekty. I takie mamy wrażenie tym razem, że film Noc w ZOO jest absolutnie fantastyczny i dla tych najmniejszych, i dla tych trochę większych, dlatego że my, dorośli, jak przychodzimy z naszymi dziećmi do kina, też chcemy się dobrze bawić.
To też musimy mieć radość.
Ale też bardzo chcieliśmy zrobić wreszcie coś wspólnie, na co będziemy mogli zaprosić naszego syna, <laughs> więc
Oczywiście.
Ile on ma teraz lat?
w grudniu będzie miał 8 i do tej pory występowaliśmy w bardzo dorosłym repertuarze zazwyczaj, więc tak naprawdę to było głównie z myślą o nim.
8.
I premiera już za nami, pełna sala kinowa dzieciaków, które rzeczywiście...
A wasz syn już obejrzał ten film? I co?
Oczywiście, że tak, obejrzał ze swoimi przyjaciółmi.
Recenzent, pierwszy recenzent.
W ogóle się nie bał, był zachwycony, powiedział, że to świetny pomysł na taką historię. A ja może tylko powiem, że to, że to jest ugryzione od strony strachu, ale tak trochę à rebours i oczywiście z przesłaniem, bo nasza bajka pokazuje, że razem możemy wszystko i że razem poskromimy niejednego potwora. Jest bardzo fajną taką około halloweenową propozycją, ale też jest bardzo głębokie, mocne przesłanie tej bajki, że tak naprawdę każdy strach można oswoić i że, tak jak powiedziałam, jeżeli się zjednoczymy, pokonamy nie jedno zło. A przy okazji jest jeszcze tylko dodam i oddam głos Mateuszowi, że mamy wspaniałą animację, za którą są odpowiedzialni twórcy takich bajek jak Iniemamocni, Fernando i Epoka Lodowcowa.
To musimy opowiedzieć, że jest noc w zoo. Wszystkie zwierzęta właściwie już się uspokoiły, kładą się spać i wtedy w to zoo uderza bajka.
Meteoryt, tak.
I to
Zaczyna się
No ale nie róbcie spoilerów.
zmienia wiele. A tylko tyle.
apokalipsa. Najbardziej uroczy zajączek zamienia się w takiego gumi zombie i próbuje opanować świat. No i ta grupa zwierząt, najpierw zoo oczywiście, ale później
Opanować zoo najpierw.
Tak.
kto wie, kto wie, więc te zwierzęta muszą się zjednoczyć. Każdy reprezentuje inny gatunek i inne Podejście do nie wiem, do jakiegoś przetrwania. I to też jest piękne, o czym Magda powiedziała, że to nie tylko jest fajna rozrywka, ale to też jest taka historia z morałem, która też mówi o tym, że warto jest się zjednoczyć, że wspólnie możemy zrobić więcej i pokonać każde zło.
Tak jakbyś opowiadał o prowadzących Dzień Dobry TVN, trochę zabrzmiało.
Dokładnie. Mamy teraz fragmenty tego filmu. Jest piękna animacja, rzeczywiście mieliście.
A usłyszymy was też w tych rolach?
Tak, poprosimy głosy.
Bo mam wrażenie, że sami nie damy rady.
To ja, ta Grace.
Poznaliśmy.
Tak, a to ja, to ja.
A to Mateusz, to jest Mateusz.
Też poznaliśmy.
Ej, dlaczego nie siedzisz w klatce?
Ha. Dobre pytanie, mademoiselle. Ale żeby to zrozumieć, musisz najpierw obejrzeć nocny seans filmowy.
Nie jesteś Francuzem.
Troszeczkę.
Troszeczkę.
Ksawier jest też wielkim koneserem kinematografii, więc to jest też takie urocze, że jest tu bardzo wiele cytatów, które nam akurat się bardzo podobają, bo to też taki cytat trochę do naszej profesji prywatnie, ale postrzegam jeszcze przez postać Ksawiera edukacyjne walory tej bajki na dużo szerszym poziomie. Również edukacja filmowa.
Ile mogliście dać z siebie tym postaciom? Bo to jest film zagraniczny, więc są jakieś oryginalne głosy. W Polsce jak dubbingujecie te postaci, no to trochę też jako wzorzec, jak sądzę, traktuje się aktorów, którzy jako pierwsi nadali ton i charakter tym postaciom. Czy nie? Czy się mylę? Czy wy możecie mieć pełną dowolność w kształtowaniu charakteru tych zwierzaków?
Nie ma, to jest bardzo duże wyzwanie dla mnie, jeżeli chodzi o tę całą paletę aktorskich wyzwań, którymi się zajmuję, to dla mnie to jest najtrudniejsza rzecz do okiełznania, bo dzisiaj te bajki mają inne tempo niż animacje, do których my byliśmy przyzwyczajeni w dzieciństwie.
Przyzwyczajenie.
Tu jest dużo większe tempo i to właściwie jest kino akcji cały czas, więc my oprócz tego, że dajemy swój głos, musimy dać bardzo dużo energii.
Energii.
Ja po takich 2-3 godzinach w studiu jestem mokrusieńki. Zdarzyło mi się kiedyś, że skończyłem w samej bieliźnie, <laughs> stojąc przed mikrofonem, bo ja ciągle kogoś goniłem albo przed kimś uciekałem. Dlatego to jest naprawdę oprócz tego, że dajemy głos, to dajemy też nasz temperament, naszą energię.
Czekaj. Ja zacząłem sobie to wyobrażać niepotrzebnie.
Jak się rozbiera studio dubbingowe.
Tak, ale rzeczywiście pomyślałam sobie, że z tego byłby niezły making of, jakby zobaczyć, co my robimy, żeby na przykład wzbudzić w sobie jakąś emocję.
Co robicie na przykład?
No, tak jak Mateusz powiedział, przysiady, pompki, przedziwne miny.
No to powiedz.
To znaczy rzeczywiście, no tak, no bo w bajce też te emocje muszą być bardzo prawdziwe, ale też one są wyeskalowane do maksymalnej potęgi.
Bo musi być oddech szybszy, tak? Mocno.
No i to trzeba w sobie...
A dzieciaki nie znoszą ściemy. Tu musi być wszystko na 100%, więc jeżeli my naprawdę się czegoś boimy, widzimy wielkie gumi zombie, które nas atakuje, naprawdę musimy się przestraszyć, naprawdę musimy krzyczeć, uciekać, tak na maksa, wiesz, o co chodzi. Musimy poczuć prawdziwy, głęboki strach, więc kilka razy powtarzając takie emocje w studiu przed mikrofonem, no po prostu krzyczysz, machasz rękami, to
Się napracujesz. A teraz
Tak, ja też mam
wygląda przekomicznie.
opowiedzmy o przyjemności dubbingowania Postaci.
No największą przyjemnością dubbingowania tej postaci, no każdy z nas ma w sobie odrobinę dziecka i ja, tak jak Mateusz, podobnie jak Mateusz, uważam, że to jest jeden z najtrudniejszych charakterów mojej pracy aktorskiej.
O radości.
Mam niezwykle ogromny szacunek do wszystkich aktorów, którzy użyczają swojego głosu, bądź też bardziej zawodowo zajmują się dubbingiem. My tego nie robimy tak często, reglamentujemy to sobie, ale też, tak jak Mateusz powiedział, jest to piekielnie trudne wyzwanie, co by nie powiedzieć, bardzo przyjemnie, ale też bardzo męczące. A najprzyjemniejszą stroną tej pracy było to, no ja tak mam, że odkąd zostałam mamą, bardzo doceniłam wszystkie propozycje dla tego małego widza, bo któż jak nie my mamy tego małego widza, który będzie kiedyś decydował o wielu, wielu sprawach, o tym również, jaką kulturę wybiera, jaką preferuje, czy będzie kochał kino, czy będzie chodził do
Czy będzie kochał kino, tak?
Jesteście kuratorami ich wrażliwości w
teatru.
Tak?
Jesteśmy kuratorami wrażliwości, bardzo pięknie to brzmi i odkąd zostałam mamą, jest to dla mnie niezmiernie
pewnym sensie.
Ważne.
ważne i wiem też, jak bardzo się cieszę jako mama, jak znajduję taką jakościową, fajną propozycję dla swojego dziecka. Więc to było po prostu wielka frajda i dla nas zaproszenie naszego synka na premierę z całą chmarą jego przyjaciół i naszych też wspólnych znajomych było olbrzymią przyjemnością.
O, co za radocha.
Ja pójdę na ten film choćby po to, żeby sobie wyobrażać w kluczowych scenach, jak Mateusz w bieliźnie mówi słowa z ekranu.
<laughs> Z francuskim akcentem.
Będę widział to oczami wyobraźni, <laughs> z akcentem. Tak.
Kochani, życzymy wam, żeby film się obejrzał i żeby był wielką radością dla rodziców i dla dzieci, i dla dzieci i dla rodziców. Panie Xavier, proszę zapowiedzieć kawiarenkę z tym pięknym francuskim akcentem.
Co mam teraz zapowiedzieć?
Kawiarenkę.
Kawiarenkę na dole, tam.
Panie i panowie, teraz w Dzień Dobry TVN fantastyczna kawiarenka!
Cześć, tu Dorota i...
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, tvn.pl.